Żona ministra Łukasza Schreibera w Top Model. Nie miała zgody męża. Rusza właśnie kolejny sezon Top Model, w którym nie zabraknie niespodzianek. Jedna z nich to uczestniczka Marianna Schreiber, która jest żoną ministra. Co więcej, zgłosiła się do programu bez jego wiedzy. Marianna Schreiber to żona posła PiS, ministra Łukasza Schreibera. Przedstawia się jako magister pedagogiki, przyszła doktorantka oraz nauczyciel-terapeuta. To nie pierwszy raz, gdy zrobiło się o niej głośno. W dwa tysiące osiemnastym roku zamieściła na Twitterze zdjęcie kobiety w koszulce z tęczową flagą z kontrowersyjnym podpisem „Won z mojego miasta”. Wpis szybko został skasowany, podobnie jak konto pani Marianny, jednak to nie powstrzymało fali komentarzy. Łukasz Schreiber przepraszał wtedy za małżonkę. Żona ministra w Top Model, teraz pani Schreiber postanowiła ponownie o sobie przypomnieć, ale w zupełnie innym wydaniu niż trzy lata temu. Zgłosiła się do dziesiątej edycji Top Model. Powiedziała, że zrobiła to w tajemnicy przed mężem. Co więcej, przyszła sama, ponieważ jej obecność w programie przeczy jego spojrzeniu na obraz rodziny. Jurorzy nie kryli zdumienia i dopytywali, czym zajmuje się jej partner. Gdy wyszło na jaw, że jest politykiem, a na dodatek znanym ministrem, Dawid Woliński powiedział jedynie „wow”. Mimo różnicy poglądów Marianna chce realizować swoje marzenia i zostać modelką. Na swoim Instagramie nagrała wideo, gdzie wyjaśnia, kim jest i że nie wszystko, co mówią o niej media, jest prawdą. Zaskakujący jest fragment jej wypowiedzi dotyczący środowiska L G B T, stojący w sprzeczności ze sprawą wspomnianego już tweeta. Na nagraniu przekonuje, że ma wśród swoich znajomych osoby L G B T oraz popiera wiele rzeczy, które promuje to środowisko. Krzysztof Jackowski ujawnia prawdę o uchodźcach na granicy polsko-białoruskiej, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka.